Okej, słuchajcie. Nie wiem, czy wy też macie wrażenie, czy w tym kraju oszustwa są na porządku dziennym, jakieś takie delikatne zakłamania, delikatnie się gdzieś kłamie i tak dalej. Ja dzisiaj obserwowałem, jak są dzieci wychowywane czasami i czasami przed dziećmi się po prostu coś ukrywa. To ukrywanie, jakby dzieci nie mogły się o czymś dowiedzieć, bo jeśli dzieci delikatnie okłamuje, o dzieci, my idziemy teraz na zakupy i tak naprawdę, a tak naprawdę nie idziemy na zakupy, tylko idziemy coś załatwić, nie? To już jest kłamstwo. To jest zwykłe kłamstwo. Kłamstwo po prostu, tak? Fałszywe zeznanie. To jest, słuchajcie, normalne w tym kraju. Kiedyś do mnie zadzwoniła pani z Urzędu Skarbowego. Spóźniłem się tam z pewną deklaracją, chyba chodziło o darowiznę. Od pół roku od otrzymania darowizny trzeba zgłosić ją do urzędu. Ja oczywiście się spóźniłem ten termin. No i oczywiście okazało się, że ten termin jest nieprzekraczalny, więc zadzwoniła do mnie pani i powiedziała: wie pan co, ja bardzo bym nie chciała, żeby pan płacił ten podatek, więc proszę mi napisać takie zeznanie, że pan z tą osobą utrzymuje tam wspólny... Tak mi powiedziała, co mam napisać, jakie zeznanie, tak? Podyktowała mi, nie? Ale ja tak mówię, ale proszę pani, to co mi pani mówi, to jest nieprawda. No ona mówi, tak, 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 wie pan, ale proszę tak napisać, nikt tego nie będzie sprawdzał, ja tego nie będę sprawdzać i tak dalej. Ale ja mówię, proszę pani, przecież to jest nieprawda, co ja pani mi mówi, żeby napisać, ja nie chcę kłamać. A pani mówi, no ja pana nie namawiam do kłamstwa. Dobrze, dobrze. I tak dalej. No w końcu i tak wyszło, że tego nie zapłaciłem, bo w końcu napisałem prawdę i ta prawda też była jakimś tam przyczynkiem do niezapłacenia tego podatku. Więc, że tak powiem, przeszło. No ale ta pani jakoś tak zadzwoniła, nie pytając i tak dalej, poprosiła mnie, żebym napisał jej oświadczenie, w którym skłamię. Podyktowała mi mniej więcej, co mam w tym oświadczeniu napisać. No i mi przy okazji mówi, że przecież ona nie będzie tego sprawdzać, nikt tego nie będzie sprawdzać, nikt nie będzie przychodzić, sprawdzać i tak dalej. Proszę tylko takie oświadczenie napisać, nie? Wiecie, trochę mnie to zszokowało, nie? Trochę mnie to zszokowało, ale to jest od dzieciństwa. Jesteśmy w takiej kraju uczeni. Co się tak naprawdę tu dzieje? Widzicie, mamy obraz Boga. Obraz Boga był często w kościele katolickim, czyli w jakimś budynku, nie? Że tam w budynku sobie siedzi Bóg. No i kraj katolicki, więc w budynku sobie siedzi Bóg. Więc wiecie, no, kto się dostanie do nieba? No święty. Ten, kto przychodzi do tego budynku, się dostanie do nieba. A ten, kto już mieszka w tym budynku, to już na pewno święty, to on idzie do nieba, nie? To on już na 100% idzie do nieba. A kto mieszka w tym budynku? No tam księża mieszkają, tam tacy ludzie mieszkają i tak dalej. To oni już na pewno są pierwsi z nimi, co pójdą do nieba. I tak mniej więcej obraz Boga, tak mniej więcej pojmowanie Boga w tym społeczeństwie wygląda, że Bóg to przecież musi nam przecież jakoś to ulżyć, Bóg musi nam jakoś wybaczyć, skoro wszyscy tak naprawdę grzeszymy, wystarczy chodzić do tego kościoła, być świętym i tak dalej.
Jakoś tam chodzić, jakoś tam się wyspowiadać, jakieś takie rzeczy, nie? A teraz nawet się okazało, że słuchajcie, ci księża, tyle tych grzechów, te filmy powstają, tych Sekielskich i tak dalej, te różne takie rzeczy powstają i tak dalej, co się pokazują, co ci księża narobili. Oni tyle grzeszą, <clears throat> więc skoro oni tyle grzeszą, a oni mogli się, uznają się za tych, co są bliżej Boga, no to, a my już na pewno, słuchajcie, każdy tutaj kłamie, każdy oszukuje i tak dalej, tak, takie pojęcie jest, nie? Że większość Polaków to oszuści i tak dalej. Ta pani do mnie zadzwoniła tak, to zabrzmiało, jakby ona to robiła na co dzień. Zabrzmiało, jakby to ona się zdziwiła, nie? Że ja nie chcę tego napisać. Ona tak namawiała, tak manipulowała mnie dosłownie, żebym ja to napisał, nie? Wiecie, to było straszne. To było straszne. On tak jakby to robiła na co dzień. Pewno się niektórym z was też coś podobnego zdarzyło i tak dalej, ale ona to robiła na co dzień. Czyli na co dzień jest takie uznanie, że po prostu można jakiś tam... Na co dzień jest takie uznanie, słuchajcie, można w jakiś sposób oszukiwać, bo wszyscy oszukują. A Bóg jest, wiecie, miłosierny i my sobie oszukujemy, jedno oszustwo zrobimy, drugie, kłamstewko trzecie, tu jakieś dziecko skłamiemy, tu jakieś dziecko skłamiemy. I na to wszystko spływa na nas miłosierdzie Boże, tak? I się topimy w tym miłosierdziu Bożym, się tu upijamy w tym miłosierdziu Bożym, nie? Więc musi być miłosierdzie Boże, bo przecież wszyscy poszli do piekła. I w związku z tym mamy takie usprawiedliwienie, że też sobie od czasu do czasu zgrzeszymy, okłamiemy jakieś, mówię, najprostsza sprawa, tak? Okłamać jakieś, słuchajcie, dziecko, tak? Okłamać dziecko, bo rodzice nie chcą dokładnie powiedzieć, co robią, więc coś skłamią, coś powiedzą nie tak i tak dalej. Więc wszyscy sobie tak grzeszymy, no niemożliwe, żeby Bóg wysłał wszystkich do piekła. No właśnie problem jest taki, że karą za grzech jest śmierć. I wszyscy by tam wylądowali. Dla każdego, że tak powiem, jest śmierć przygotowana. Kara się musiała odbyć. Nie ma możliwości, żeby się nie odbyło. I tak dalej. To jest Bóg jest sprawiedliwy. Bóg powiedział, że jeżeli zjecie z tego owocu i tak dalej, to przyjdzie śmierć. I śmierć przyszła, bo każdy zgrzeszył. Gdzieś się urodziliśmy z taką naturą, rodzimy się z taką naturą, nie, że nie ma problemu grzeszyć. To widać dokładnie w tym kraju, słuchajcie, jeśli urzędniczka z czymś takim do mnie dzwoni, <laughs> że słuchajcie, ponad... Ale wiecie, i to jest takie współczesne oszustwo, że to my tak naprawdę ustalamy sobie, co jest dobre i złe. To często mówią, słuchajcie, ci narkomani i tym podobni ludzie, którzy nakłaniają do takiego picia, palenia i tak dalej i tacy szamani, nie? I mówią, to my tak naprawdę ustalamy, co jest dobre i złe, my tak dalej, nie, nie. Wiecie, i w takim świecie, kiedy zarówno my, ludzie twierdzą, że to oni ustalają, co jest dobre i zło, zarówno ludzie twierdzą, tak jak tu w Polsce, że skoro wszyscy oszukują, to nikt nie trafi do... to Bóg musi mieć miłosierdzie, bo przecież nie ktoś mieszka.
I tak dalej. W takim świecie tracimy poczucie tak naprawdę wszystkiego, poczucie sensu i tak dalej. Ale jednocześnie w takim świecie istnieje karność. Istnieje poczucie winy i kary. Jest wina, tak? Wina i jest, za tą winę jest kara. Jest wina i kara. To sobie. Wina, tak? Wina i kara. I nie da się tego oszukać, że jest wina i kara. Nie da się tego oszukać. Jeżeli ja bym tam, że tak powiem, z tą urzędniczką zrobił to coś, to i ona by była winna, i ja bym był winny, wszyscy bylibyśmy winni. Ale nie byłoby kary na nas, tak? Udałoby nam się. Ha! Udało nam się, nie? Udało nam się napełnić, że tak powiem, jakiś grzech zrobić razem wspólnie, więc teraz razem wspólnie jesteśmy jakby gdzieś pod jakąś winą i czekamy na jakąś karę, która nie przychodzi, bo za 5 lat będzie, że tak powiem, po 5 latach to i tak jest nieważne, tak? I tak dalej, więc kara nie przychodzi. Więc kary. Teoretycznie powinna być kara, a kara no nie przychodzi. Nie przychodzi. Robimy jeden grzech, drugi grzech, jeszcze raz skłamiemy, jakieś dziecko okłamiemy, że nie wiem, idziemy do sklepu, a poszliśmy gdzie indziej, kara na nas nie przyszła. I tak sobie kara nie przychodzi. Kary sobie do nas nie przychodzą. Już tłumaczyłem w tym nagraniu tłumaczyłem o tym, czy psychoterapeuta może być zbawiony. Dlaczego ta kara nie przychodzi, więc nie będę się za bardzo powtarzał. Tam dwa nagrania wcześniej trzeba sobie zobaczyć. Dlaczego kara nie przychodzi? No kara nie przychodzi, dlatego że kara została wylana na Jezusa, tak? Na Jezusa zostały wylane wszystkie kary. I tu, jeżeli przyjmiemy Jego rozwiązanie, że na Niego wszystkie te nasze kary za te nasze grzeszki przeszły, to my jesteśmy zbawieni. I to jest to miłosierdzie, to jest ta łaska Boża. Nie ma innej możliwości. Więc jeżeli mówimy, że Bóg musi być miłosierny, bo każdy zgrzeszył i tak dalej, to tak naprawdę cały czas szukamy w jaki sposób bo tak naprawdę nas zbawił. I nie wiemy, i nie wiemy, i nie wiemy, i nie wiemy. A prawda jest tutaj, prawda jest w Jezusie. Tu jesteśmy zbawieni, przez Niego jesteśmy zbawieni. Słuchajcie, więc nie ma czegoś takiego jak odpowiedzialność zbiorowa. To, że chodzisz do kościoła i tam wszyscy grzeszą, łącznie z księdzem i tak dalej, to na wszystkich przyszła śmierć, na wszystkich jest kara, oddzielenie od Boga, na wszystkich jest gniew Boży. Koniec, kropka. Taki jest Bóg. Bóg jest prawdziwy, tak? Jedynym wyjściem, żeby się od tego ustrzec, jedynym wyjściem, żeby się pojednać z Bogiem, jest Jezus Chrystus. Jest przyjęcie Jego zbawienia, powiedzenie: Boże, przyjmuję Twoje zbawienie, zostań moim Zbawicielem, chcę być personalnie zbawiony, osobiście. Nie będziesz zbawiony, bo i należysz do, powiedzmy, to mi się taki ładny zrobił, należysz do, że tak powiem, kraju, który się nazywa chrześcijański, tak? Nie będziesz z tego powodu zbawiony.
To jest nieprawda. Nieprawda, że należysz do takiej religii, nie będziesz zbawiony, bo nie idziesz tłumem na sąd. Nie ma sądu tłumu, tak? Nie ma sądu tłumu. Jest sąd personalny, tak? Jest sąd personalny i możesz w tym sądzie mieć adwokata, który za ciebie umarł, który poniósł za ciebie grzechy. I tym kimś jest Jezus Chrystus, tak? Tym kimś jest Jezus Chrystus. I co się dzieje tak naprawdę? Co się dzieje, czego tak naprawdę dzisiaj nie odczuwamy? Coś mi się to... Okej. Słabo marzę, ale dobra. Okej. Słuchajcie, co się dzieje, że my dzisiaj tych kar nie odczuwamy i jak w tym funkcjonujemy? Więc słuchajcie, odrzucamy karność Boga i mówimy, że Bóg w Nowym Testamencie jest miłosierny, ten w Starym Testamencie był straszny, nas karał. Więc całkowicie odrzucamy w ogóle tą koncepcję. Ale my jesteśmy stworzeni na naturę Boga i my wiemy, że jest wina, musi być kara. Więc wina, tak? Jest wina i to musi być kara. To jest taka implikacja. Tak? My wiemy, my tak funkcjonujemy i tej natury nie da się oszukać. Możemy ją próbować oszukać i tak dalej, ale tej natury nie da się oszukać. To jest nasza natura. My wiemy, że za każdą winę jest kara. To jest nasza natura, to jest nasza, że tak powiem, boska natura, bo jesteśmy stworzeni przez Boga. I my wiemy, że to się musi zadziać. I jak to jest, słuchajcie, wykorzystywane? No jest to wykorzystywane tak naprawdę trochę do manipulowania nami, bo widzicie, z jednej strony taka pani urzędniczka czasem zadzwoni, słuchajcie, i właśnie zrobi tak jak u mnie, że będzie mnie namawiać do tego, żebym tam złożył troszkę nie takie oświadczenie i tak dalej, żeby ta kara, czyli z jednej strony gdzieś kara będzie wisieć w powietrzu, ale z drugiej strony pojawia się ktoś, na przykład ktoś, kto dąży do władzy, jeden dąży do władzy, tak, a drugi, że tak powiem, potrzebuje, drugi też dąży do władzy, no ale jeden jest u władzy, jeden może coś zrobić, a czy ma koneksje, że tak powiem, jakieś tajne, tak, i tak dalej. No i przy pomocy tych tajnych koneksji zaczyna wyciągać brudy, zaczyna się, słuchajcie, zobaczcie, jak ktoś idzie do władzy, to często się wyciąga jakby wszystkie brudy, które nad nim siedzą, wszystkie fałszywe zeznania, wszystko kłamstwo i tak dalej. Jak kogoś trzeba znaleźć tak naprawdę, nie? Jak kogoś trzeba znaleźć winnym, to się znajdzie go winnym, tak? I wtedy jest wina, i wtedy jest oczywiście kara, i jest to publicznie pokazane, że kara na tego człowieka musi być, bo ten człowiek zrobił to i to i to i źle. Więc szuka się takich może kozłów ofiarnych, nie? W takim społeczeństwie, na których spływa kara. Kara. To zdaje się wymyślił car Piotr, chyba w Rosji, z tego co się kojarzy, ktoś mi to opowiadał właśnie, że wymyślił, żeby stworzyć takie prawo, żeby nikt nie był w stanie tego prawa przestrzegać. I w tym prawie wina ciążyła praktycznie na każdym.
No w Polsce jest bardzo podobnie. Jest takie prawo, jeżeli byś chciał być na przykład przedsiębiorcą, chciałbyś wszystkiego przestrzegać, to no, będzie bardzo kiepsko, żeby wszystkiego przestrzegać, ja się staram. Ale jest tego naprawdę dużo, przeróżnych aspektów. Na przykład teraz mówiłem, że zrobię konkurs, tak, i będzie ta książka do wygrania. No okazało się, że nie tak do końca szybko, bo ja muszę napisać najpierw regulamin konkursu i tak dalej, więc trochę się opóźnia to wszystko, żeby to było prawnie, legalnie, no bo zaraz będzie jakaś, takie mamy prawo, nie? No i takie, słuchajcie, i co się dzieje? To się dzieje, że w społeczeństwie każdy się czuje delikatnie winny, każdy się czuje gdzieś tam winny i tak naprawdę nikt się jakby nie wypycha do przodu, no bo wszyscy żyjemy pod jakąś winą i wszyscy jesteśmy wycofani. To widać w naszym społeczeństwie, jak wszyscy jesteśmy wycofani. Widać też w społeczeństwie amerykańskim, w którym dużo było mowa o łasce, którym społeczeństwo powstało, słuchajcie, jakby z łaski. Społeczeństwo powstało jakby tam właśnie uciekli ci ludzie, tam właśnie wyjechali ci ludzie, którzy wiedzieli, czym jest łaska, nie? I widać, jak oni się zachowują. Oni, to jest teoretycznie kraj wolności, też się pogubiło. W dużej mierze się to pogubiło, ta wolność, nie do końca wiedzieli, co z tą wolnością zrobić. Ta wolność się też pogubiła, ale podejście do życia jest bardziej, było przynajmniej bardziej takie wolnościowe, nie? No, wolność się tam stała trochę Bogiem, nie? Niż Bóg, nie? Więc też trochę poszło nie w tą stronę, co trzeba. W każdym razie u nas, jeżeli żyjemy w polskim społeczeństwie, gdzie jest kara i ta kara jest czasem robiona, taka opowiadana w plotkach, o, ten to zbankrutował, bo dostał karę, albo opowiadana w mediach, nie? Ten to zły, bo dostał karę. A z drugiej strony każdy się czuje gdzieś tam winny, czyli gdzieś wina cały czas krąży po świecie, nie? Cały czas krąży po świecie, <laughs> oczywiście zaprzeczana. Każdy się czuje winny, bo każdy gdzieś tam skłamał i tak dalej. No mówię, nawet małe dziecko się okłamuje. I tak dalej. W takim społeczeństwie żyjemy w takim zawieszeniu. To jest takie, słuchajcie, zawieszenie w przestrzeni, zawieszenie w przestrzeni, tak? Zawieszenie w przestrzeni i ratuje nas to, że stanie jakiś wielki człowiek i powie: Bóg jest miłosierny. Tak? I musi mieć nad nami zmiłowanie i tak dalej. No i, że tak powiem, śpimy dalej, śpimy dalej, żyjmy sobie w zawieszeniu. Bóg jest miłosierny, niech se tam będzie. Fajnie, że jest w ogóle gdzieś tam i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ale słuchajcie, to nie jest do końca tak, jak ma być. My mamy żyć łaską, żyć łaską tu na ziemi, tak? Jest wina, jest kara. Jest wina, jest kara i koniec, kropka. Jest wina, jest kara. I teraz, nawet jeżeli po ludzku nam się uda tej kary, że tak powiem, nie odbyć na ziemi, bo dajmy na to, że urzędniczka się zlituje, czy coś tam się zlituje i tak dalej, to kara istnieje za kłamstwa, kara za takie rzeczy istnieje, bo jest prawo. Bóg dał prawo, żeby podkreślić, że jest grzech. Tak jest w niej napisane. Jest wina i jest kara. I teraz, karą jest śmierć.
Karą jest śmierć. Śmierć przyszła na każdego, tak? Więc za takie rzeczy jak oszustwa podatkowe i tak dalej, i tak dalej, karą jest śmierć, bo to jest kłamstwo, są kłamstwo. Za kłamstwo, za składanie fałszywych zeznań jest śmierć. Poczytajcie te 10 przykazań, tak? Jest za takie rzeczy śmierć. I na każdego przyszła śmierć. Przyszło oddzielenie od Boga. Mówię, nawet jeśli po ludzku uda się to, że tak powiem, ugadać tak, że na ziemi nie będzie miał tego konsekwencji, tak naprawdę było składanie fałszywych zeznań i tak dalej, i karą jest śmierć. W sensie, no umieramy, po prostu, zwyczajnie, tak? Ale śmierć też została pokonana, duchowo została pokonana i fizycznie też przyjdzie czas, że ona będzie pokonana, ludzie przestaną umierać. Ludzie przestaną umierać. Będą nowe ciała i tak dalej. Ludzie przestaną umierać. Będzie czas, kiedy przyjdzie Jezus i ludzie przestaną na ziemi umierać. Więc śmierć też w pewnym momencie będzie pokonana, bo jest już duchowo pokonana. Ale żeby się włączyć do tego pokonania kary, jak kara mogła zostać pokonana, skoro kara jest, tak? Kara. Był grzech, grzech i konsekwencją grzechu jest zawsze kara. Nie ma innej możliwości, karą jest śmierć. No i nie ma możliwości, że tak powiem, pokonania. To wyobraźcie sobie świat, na którym na przykład byłby ktoś, kto, wiecie, lubi oszukiwać, nie? I on całe życie będzie oszukiwał. On wprowadza to oszustwo. Ktoś zawsze pierwszy oszukuje i tak dalej, no ale on całe życie wprowadza to oszustwo. I wyobraźcie sobie, że on by żył wiecznie oszukując. Czy chcielibyście czegoś takiego, żeby ktoś z wami, przy was, co chwila cię okłamywał, co chwila cię oszukiwał i życie byłoby wieczne? Wieczne życie z kimś, co codziennie cię okłamuje, codziennie cię oszukuje, codziennie tobą manipuluje. Życie wieczne z kimś takim. Czy chcielibyście tak żyć? Czy to podpowiada wam wasza natura, że to jest to, do czego zostaliśmy stworzeni? Albo ktoś codziennie kogoś musi zgwałcić. I on codziennie sobie musi kogoś zgwałcić, tak? I my się nad nim litujemy i tak dalej, no biedny i tak dalej, no wyrzucamy go, więzimy go w więzieniu, no nie wiem, 10 lat i tak dalej. Po 10 latach wychodzi, znowu kogoś zgwałci, znowu go więzimy w więzieniu 10 lat, po 10 latach wychodzi, znowu kogoś zgwałci i tak dalej, i tak dalej. I żyjemy wiecznie. Wyobraźcie sobie takie życie wieczne, tak? Gdzie nie ma śmierci i takie rzeczy jak grzechy istnieją. Wyobraźcie sobie, czy chcielibyście tak żyć? Czy to podpowiada wam natura, z której jesteście, że jesteśmy w stanie żyć wiecznie z czymś takim, że jest kara i nie ma za tej kary, że jest wina, tak? Jest grzech, jest wina i nie ma za ten grzech prawdziwej kary. Karą jest zawsze śmierć. Tak mówi Biblia, za coś takiego, nie? Bo wszedł grzech, pojawiła się śmierć i tak dalej. Karą jest śmierć. Jest jedyne rozwiązanie na to, jak się z tego okiełznać. Tym rozwiązaniem jest śmierć zastępcza.
Śmierć zastępcza, tak? To, co się wykonało na krzyżu, Syn Boży został ukrzyżowany za nas, za nasze kary, za nasze winy i tak dalej. On jest śmiercią zastępczą. I teraz dzieje się coś niesamowitego, bo jeżeli przyjmujesz go jako swojego Pana i Zbawiciela, tak naprawdę przychodzisz pod krzyż, zaczyna się zmieniać nasza natura. Dostajemy nowego ducha. Żyliśmy w duchu, który umiera. Żyliśmy w duchu, który żył grzechem i był w śmierci. A teraz prosimy o nowego ducha, o Ducha Świętego. I żyjemy w duchu, który żyje wiecznie. On nas przekonuje o grzechu, on nas naprawia w posłuszeństwie do miłości. Nie wiem do końca, jak to się dzieje. To są Boże rzeczy. To nie da się rozumem pojąć. Tego się nie da rozumem wytłumaczyć. To musisz sam przeżyć. Musisz sam przeżyć. Kiedyś zrozumieć, że jest wina, zrozumieć, że jest kara i karą jest śmierć, bo nie da się żyć wiecznie z grzechem. Nie da się żyć wiecznie z grzechem, więc karą jest śmierć. I jest na to rozwiązanie. Jak, że tak powiem, pojednać się z Bogiem, nie umierając. Tym rozwiązaniem jest Jezus Chrystus. Nie ma innego rozwiązania. Jeżeli tutaj chcesz się pojednać z jakimś miłosierdziem Bożym, czy chcesz się pojednać z jakąś Królową Niebios, czy z jakimś świętym Alojzem, Faustyną, czy kimś tam i tak dalej, i przez niego iść do Jezusa, to oni nie ponieśli za ciebie tej kary. Królowa Niebios nie poniosła za ciebie tej kary. Nie poniósł za ciebie tej kary nikt inny. Tylko Jezus Chrystus poniósł za ciebie tą karę i tylko tym sposobem, przez przyjęcie Jego, co się nie równa z przyjęciem opłatka i tak dalej. Nie. Przyjęcie Jego jest zrozumienie swojej grzesznej natury, przyjęcie tego, że tej świadomości, że jest grzech, jest wina, jest kara, jest śmierć jako ukaranie i przyjęcie Jezusa Chrystusa jako swojego Pana i Zbawiciela. Tak naprawdę tu się otwiera prawdziwe życie. Dopiero teraz jesteś wolny. Jest jeszcze innych aspektów wiele, tak? Ale dopiero teraz jesteś tak naprawdę, zaczynasz żyć wolny. Być może tego nie poczujesz w ciele, jak to zrobisz, nie poczujesz żadnej emocji i tak dalej, ale to się robi przez wiarę. Przez wiarę, czyli przez zaufanie. Jak komuś zaczynasz ufać, to ty to czujesz zaufanie od razu. Jeśli na przykład, nie wiem, ja tu coś mówię i ty mi zaczynasz ufać. Czy czujesz to zaufanie od razu? No nie. To się buduje zaufanie po prostu. Przez przyjęcie. Jezu Chrystus, zostań moim Panem i Zbawicielem. Chcę to rozwiązanie, które Ty mi dałeś. Chcę ponieść moje kary. Dziękuję Ci, że poniosłeś moje kary na krzyżu, tak? Dziękuję Ci, że poniosłeś moje kary na krzyżu. Zbaw mnie. Zbaw mnie od tego, uwolnij mnie od grzechów, uwolnij mnie od tych sideł, co tutaj cały czas krążą, tego całego, że tak powiem, wciągania, nie? Wciągania w te różne sidła. Uwolnij mnie i daj mi nowe życie. To jest, słuchajcie, rozwiązanie na to, co się dzieje w tym kraju, tak? To jest rozwiązanie, słuchajcie, jedyne rozwiązanie. Naprawdę to jest jedyne rozwiązanie. Nie ma innego rozwiązania. W tym kraju i w innych krajach też, tak? Ale w tym kraju Szczególnie się to, co mówiłem na początku, że tu się obserwuje coś takiego, że skoro wszyscy oszukują, to wiecie, no to ten Bóg musi być miłosierny, bo przecież każdego by posłał do piekła. No właśnie Bóg posłał Jezusa, żeby nie posłać każdego do piekła. To jest obraz miłosierdzia Bożego, tak? Jezus Chrystus, znaczy obraz, no. Mieliśmy nie robić obrazu, więc nie jest obrazem, tak? To nie jest obraz, tylko to jest po prostu realność wręcz miłosierdzia Bożego, bo Jezus nie był obrazem, Jezus był człowiekiem z krwi i kości i tak dalej. On nie był obrazem, on był realny. Realny, z krwi i kości przyszedł, tak? Z krwi i kości przyszedł i był normalnym, zwyczajnym, chodził z nami, można się było do niego przytulić, można go było pocałować, tak? Można było z nim chodzić i tak dalej, być blisko niego i tak dalej. Był realny. Był realny, był prawdziwy. Tak? I to nie jest, że tak powiem, żadny wymysł, tak? On zmartwychwstał, pokonał śmierć, bo karą za grzechy była śmierć, a on swoich grzechów nie miał. Bóg wzbudził go z martwych, tak? I on nam dał, utorował drogę. Utorował drogę, tak? I on jest prawdą, tak? On jest prawdą, tak? I jak idziemy tą drogą, przyjmiemy tą prawdę, Jezus zostanie moim Panem i Zbawicielem, to teraz przychodzi do nas życie. Życie, bo zapraszamy Ducha Świętego. Duch Święty, przyjdź do nas, wypełnij nas, prosimy Boga o różne dary, prosimy Boga o prawdę, o objawianie i tak dalej. Zaczynamy tym żyć. I w ten sposób jesteśmy zbawieni. Oczywiście, jeśli ktoś chce. Jeśli ktoś nie chce być zbawiony, to też jest rozwiązanie, słuchajcie. Dosyć, że tak powiem, też jest rozwiązanie dla tych, co nie chcą być zbawieni. Tym rozwiązaniem jest, że tak powiem, życie w tych winach, w tych karach, a ostatecznym rozwiązaniem jest śmierć. Oddzielenie od Boga całkowite. To się mówi piekło, jezioro ogniste i tak dalej. To też jest w pewien sposób rozwiązanie. To też jest w pewien sposób rozwiązanie, tak? Jeśli się kocha tak bardzo, nie wiem, te swoje życie tutaj i tak dalej, jeśli się nie widzi problemu w tym, że ma się coś z tego i tak dalej, spoko, spoko i tak dalej. Ja wam mówię, jakie jest Boże rozwiązanie. Kto chce, niech wybierze, kto nie, niech wybiera. Okej, trzymajcie się, hej.